Cześć, witajcie. Z tej strony Ewa Potopianek. Jestem założycielką Wirtualnej Szkoły Pływania i kursów Pływanie w online. Właśnie dzięki Wirtualnej Szkole Pływania pomagam samodzielnie uczącym się osobom, które nie mają możliwości chodzić na zajęcia, bądź po prostu zdecydowały się na samodzielną naukę pływania, no i mogą korzystać z mojej pomocy, z moich kursów, z moich programów. Dzisiejszy temat to jest temat, myślę, że bardzo, bardzo ważny, w szczególności dla osób niepływających. To nie jest Twoja wina, że nie potrafisz pływać. Za chwilę poszerzę ten temat i pokażę Wam moją perspektywę, o co mi w tym chodzi, a jeszcze dopowiem, dlaczego to jest takie ważne. Wiele osób, które do mnie przychodzą jako osoby niepływające, dorosłe, bardzo często wspominają o tym, że to ten wstyd, to takie zakłopotanie, że nie potrafią pływać, powoduje, że w tym życiu dorosłym zaczęły unikać wychodzenia nad wodę, nad jezioro, na plażę ze znajomymi. Właśnie dlatego, że nie potrafią pływać, że boją się wody. A szkoda, dlatego że no wiadomo, w naturze ładujemy baterie, samopoczucie lepsze, zdrowie psychiczne lepsze, tak więc y, warto nad tym popracować. To się da zmienić, zaraz Wam opowiem, o co chodzi. Generalnie mm, ja uważam, że nigdy nie jest za późno, żeby nauczyć się pływać i to absolutnie nie jest Twoja wina, że nie potrafisz pływać, jeśli faktycznie taka jest Twoja dzisiejsza sytuacja. Być może nie potrafisz pływać właśnie dlatego, że jako dziecko no, nie miałeś możliwości chodzić na lekcje pływania. Nie każdy miał tę możliwość, no, ja na przykład nie miałam takiej możliwości i każdy ma swoją historię. Fajne i dobre jest to, że w życiu dorosłym to my decydujemy, w co angażujemy swój czas, czego się uczymy, tak? Czyli tak w skrócie mówiąc, teraz Twoja nauka pływania jest w Twoich rękach. Drugi czynnik, który pokazuje, że to nie Twoja wina, że nie potrafisz pływać, to jest to, że być może kiedyś doświadczyłeś topienia się. I wbrew pozorom bardzo dużo osób niepływających, no właśnie tego doświadczyło i to spowodowało, że na długie lata, czasem na dziesiątki lat, odłożyli tą swoją naukę pływania. Osoby, które, ostatnio robiłam sobie takie statystyki osób dorosłych, które do mnie przyszły na zajęcia i korzystały z moich programów i takie mega zaskoczenie dla mnie było to, że na dziesięć osób dorosłych, niepływających, dziewięć z nich doświadczyło topienia się. Czyli jesteś właśnie, jeśli doświadczyłeś topienia się, to nie jesteś sam. I te dziesięć osób, te statystycznie dziesięć osób, to są takie dowody na to, że nad tym lękiem przed wodą da się popracować, bo każda z tych osób przełamała lęk i teraz daje nura w wodę.
Kolejny czynnik, który też mówi o tym, że to nie twoja wina, że nie potrafisz pływać, to to, że być może kiedyś próbowałeś, ale nie wyszło. Nie wyszło z jakiegoś powodu. Najczęściej jest to powód taki, że ćwiczenia, z jakich korzystałeś, metody, z jakich korzystałeś, najprawdopodobniej były dla ciebie za trudne, co też jest naturalne, dlatego że jeśli weźmiemy na siebie za trudne ćwiczenie, za trudne zadanie, jest po prostu niewykonalne. Gdyby ktoś mi dzisiaj powiedział: Ewa, załóż narty i wejdź na Mont Blanc, zjedz z niego, to dla mnie to jest niewykonalne. Ale jeśli ktoś mi by powiedział: Ewa, załóż narty i zjedź z Oślej Łączki, mogę spróbować. Na tym polega różnica. Tak więc jeśli, doś, jeśli próbowałeś i ci nie wyszło, najprawdopodobniej właśnie złe dobrane ćwiczenia, złe dobrane metody. I też jest tak, że w momencie, kiedy już potrafimy pływać, jeśli czujemy się ok w wodzie, jeśli jak wpadniemy przypadkiem pod wodę, to nic się nam nie dzieje, wiemy jak wstać, nie włącza nam się panika, jeśli jesteśmy zaadoptowani do głębokiej wody, to nawet jak weźmiemy na siebie za trudne ćwiczenie, my z łatwością przechodzimy do czegoś prostszego, do czegoś prostszego, co nam pozwoli dopłynąć w bezpieczne miejsce, w miejsce, gdzie dotkniemy dna, do złapania się ściany. Ale jeśli osoba początkująca weźmie na siebie za trudne ćwiczenie, nie ma alternatywy, tak? Włącza się panika, włącza się blokada i włącza się takie myślenie, ok, to nie jest dla mnie, ja tego nie dam rady zrobić, wszyscy zrobią, ja nie potrafię. Dlatego ten dobór ćwiczeń jest tak mega, mega ważny u osób początkujących. Mam nadzieję, że te trzy aspekty, te trzy jak gdyby perspektywy pokazały Ci, że to naprawdę nie jest Twoja wina, że nie potrafisz pływać. I te osoby, które, o których wspomniałam, są dla Ciebie taką nutką nadziei, że da się coś z tym zrobić. Tylko trzeba właśnie zadbać o to, trzeba się wziąć za naukę, trzeba dopasować swój program i krok po kroku. Podsumowując, być może nie potrafisz pływać, bo nie miałeś okazji jako dziecko. Być może nie potrafisz pływać, bo doświadczyłeś topienia się. Być może nie potrafisz pływać, bo ćwiczenia, z których korzystałeś, po prostu były dla ciebie za trudne. Nad każdym z tych aspektów da się popracować. To są, to są historie, które są mocno związane właśnie z osobami, które przychodziły do mnie na zajęcia jako osoby dorosłe, niepływające. Przełamały lęk przed wodą i dzisiaj swobodnie korzystają z basenów.
Jeśli chcesz bardziej poszerzyć właśnie tą perspektywę na naukę pływania, zapraszam Cię na webinar, który jest w szczególności dedykowany osobom niepływającym i początkującym, jak rozpocząć samodzielną naukę pływania, by była efektywna i w końcu dać nura w wodzie. Między innymi na tym webinarze będziemy właśnie się rozprawiać z takimi mm, blokującymi, błędnymi przekonaniami a propos właśnie nauki pływania, a propos tych naszych doświadczeń z przeszłości z wodą, żeby się z nimi rozprawić i żeby dać sobie taką przestrzeń, że może być inaczej. Oprócz tego na webinarze będzie jeszcze wiele innych rzeczy. Szczegóły na temat webinaru znajdziecie na mojej stronie, link gdzieś tam będzie w opisie. W szczególności zapraszam niepływających, początkujących, bo cały ten webinar jest jak gdyby z myślą o nich, bo to są osoby, które uważam, no, mają najtrudniej, bo ten lęk przed wodą bardzo łatwo jest pogłębić i trzeba uważnie się za niego zabrać. Tak więc kliknij w link, zobacz, jakie są szczegóły i zapraszam na webinar.